Cześć, witajcie na kanale Shot Off. Dzisiaj bierzemy na warsztat H K od firmy Umarex w kalibrze dwadzieścia dwa L R. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to będąc zupełnie szczerym, dla mnie jest to bardzo duży zawód. Przede wszystkim no to nie jest broń zrobiona przez H K, jest to broń zrobiona przez firmę Umarex, która do tej pory raczej zajmowała się replikami A S G oraz wiatrówkami. Ale dlaczego tak uważam? No to już za chwilę się dowiecie. Jeżeli ktoś myśli, że jest to nowość, to się niestety myli, ponieważ udało mi się znaleźć informację sprzed około dziesięciu lat, że taki karabinek powstał. Wyprodukowała go wtedy firma Walther i powiem szczerze, że zasadniczo wyglądał tak samo, więc mogę przyjąć, że jest to ten sam projekt. Od tych dziesięciu lat prawdopodobnie za dużo się nie zmieniło. Oglądając jakiekolwiek filmy, jak to rozebrać i jak to wygląda w środku, mamy dosłownie wszystko jeden do jednego, tylko jest w tym momencie inna firma jako produkcja, bo jest to teraz w tym wypadku firma Umarex. I mogłoby się wydawać, że to rozwiązanie jest fajną opcją dla osób, które, tak jak powiedziałem wcześniej, mają karabinek na amunicję pośrednią. Natomiast niestety moim zdaniem nie. Ale najpierw zobaczmy, jak ten karabinek jest zrobiony. Poniżej macie Umarex H K czterysta szesnaście dwadzieścia dwa L R, a wyżej H K Made by H K M R dwa dwa trzy, czyli wersja cywilna. Miłym akcentem jest to, że karabinek H K czterysta szesnaście dwadzieścia dwa L R jest zrobiony na wzór wersji wojskowej, w związku z czym jego design jak najbardziej odpowiada wojskowemu, pełnoprawnemu odpowiednikowi. Kolba w pierwszym momencie wydaje się być taka sama, natomiast niestety jest to zupełnie inna produkcja. Można to poznać po tym, że mamy do czynienia z zupełnie inną jakością materiału i wykończenia. Czuć to po prostu pod palcem. Ale to nie wszystko, ponieważ również spasowanie części mechanicznych, które w tym wypadku odpowiadają za blokowanie się kolby, jest zupełnie inna. Dźwignia odblokowania kolby do zmiany jej położenia niestety jest lekko przekoszona. Jak sobie spojrzymy na chwyt pistoletowy, to również możemy zauważyć, że nie jest to taka jakość, do której jesteśmy przyzwyczajeni, jeżeli chodzi o firmę H K. Przede wszystkim widać, że materiał użyty jest nikłej jakości oraz tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z bardzo kiepskim spasowaniem części. Jest wiele takich niedociągnięć, które po prostu są widoczne z daleka. W wypadku na przykład selektora ognia widzimy taką obramówkę, która tutaj pojawiła się poprzez błąd w czasie wtrysku. Kolejny niemiły akcent, nie pracuje poprawnie Klapka zasłaniająca okno wyrzutu łusek. Niby szczegół, no ale wynika po prostu to z tego, że elementy, które powinny blokować, są krzywo zamontowane i w żaden sposób nie chce to, to, to pracować tak, jak powinno. Sprawdźmy zatem, jak to wygląda w środku. Od razu w oczy rzucają się śmieszne piny, które raczej bym powiązał z jakąś zabawką niż bronią. No ale tak to rozwiązali, totalnie nie wiem czemu. I tak wygląda środek. Całkowicie inna konstrukcja. Widać, że zespół spustu jest zrobiony centralnie pod ten karabinek. Zupełnie nie wiem też czemu. I nie dość, że to wygląda fatalnie, no to potem jeszcze opowiem, jak to działa. Ale jeżeli coś się tutaj popsuje, no to musimy brać pod uwagę to, że nie wymienimy po prostu sprężyn. Nie budzi to mojego zaufania, jeśli mam być szczery, wygląda to raczej jak tania zabawka. Kolba, czy raczej buffer tube, a raczej imitacja buffer tube'a, zamontowana jest na śrubę, czyli nie jest wkręcany tym standardowym gwintem, tak jak jest to w wypadku wersji dwa dwa trzy. No co przekłada się na to, że jeżeli będziemy chcieli cokolwiek w nim zmienić, no to nie zmienimy tego. Po prostu <laughs> musimy mieć to, co jest. Górna część, czyli zasadniczo komora zamkowa, to już jest kuriozum, ponieważ jest zrobiona w zupełnie inny sposób, ponieważ nie możemy jej w sposób taki standardowy rozebrać, wyjąć, wyczyścić, sprawdzić. Producent zakłada, że nie będziemy tego robić i wszystkie operacje serwisowe będziemy robić odsuwając i przesuwając zamek. Nie mam pojęcia dlaczego, natomiast z tego, co mogłem zauważyć, bo ja tej sztuki nie rozbierałem, bo tak jak powiedziałem, to jest sztuka na sklepie do dalszej sprzedaży i baliśmy się, że po prostu może się coś uszkodzić podczas rozbierania, to z tego, co się dowiedziałem, to ma budowę monolityczną razem z komorą nabojową i lufą, co oznacza, że mamy tutaj dwie lufy, lufa wewnętrzna i lufa zewnętrzna. Nie budzi to mojego zaufania. Jest wykonany bardzo źle w porównaniu na przykład do um, innych karabinków dwadzieścia dwa L R, które miałem okazję widzieć w środku, a jednocześnie czy komora zamkowa, czy komora spustowa, moim zdaniem są wykonane ze znalu. Jest to bardzo lekkie, takie widać, że ciężkie do, do obróbki, ponieważ jest dużo śladów po narzędziach i jak ktoś miał do czynienia z repliką A S G, no to poczuje ten sam klimat. Zresztą możemy zauważyć, że zresztą możemy zauważyć, że imitacja komory zamkowej, powiem szczerze, że jest identyczna jak w replikach A S G. Celowniki są również żartem, nie polecam ich stosować. Latają w lewo i w prawo pod wpływem wiatru, więc no, precyzja strzału jest wątpliwa. Spust jest tragiczny. Narastający bieg jałowy, po czym mamy bardzo twardą, niemiłą ścianę, którą w ogóle nie da się wyczuć. Moment przełamania jest chaotyczny. Tak, to był reset.
Zróbmy sobie podsumowanie. Za prawie cztery tysiące dostajemy karabinek w dwadzieścia dwa L R, który nie jest de facto wyprodukowany przez H K, tylko przez Umarexa. Po pierwsze, użyte materiały prawdopodobnie są bardzo niskiej jakości i mam pewne podejrzenia, że niektóre części w ogóle mogą być z replik A S G. Po drugie, mechanizm ma co najmniej dziesięć lat. Nie wiem, jak on się sprawdza, nie chcę strzelać z tego karabinka. Natomiast obawiam się, że może mieć pewne problemy, ale co ważniejsze, nie mogę go wyciągnąć, nie mogę sprawdzić, czy jest wszystko z nim ok. To bardzo mocno utrudnia pracę z takim karabinkiem, który dodatkowo, no tak jak powiedziałem wcześniej, jest wątpliwej jakości. Akcesoria wykorzystane w tym karabinku są definitywnie robione przez firmę Umarex, prawdopodobnie na rynek A S G. Pomijam już w ogóle rzeczy, które nie działały w tym karabinku, no ale to może być problem tego konkretnego egzemplarza. Natomiast największym problemem, zasadniczo są dwa największe problemy. Po pierwsze waga, która jest definitywnie mniejsza, ale okej, to możemy jakoś przeżyć. Natomiast drugim problemem, którego totalnie nie rozumiem, jest system spustowy, ponieważ spust do tego karabinka został zaprojektowany specjalnie pod ten karabinek. Można było zrobić z nim wszystko, a zrobiono zasadniczo chyba nic. Po prostu wsadzono jakieś przypadkowe sprężyny, przypadkowe elementy, które zostały po produkcji i zamknięto to w jakimś plastikowym czymś i to po prostu nie działa. Repliki A S G gazowe mają o wiele lepsze spusty i nawet te, które imitują H K, niż to, co mamy w tym karabinku. Ten spust totalnie nie pracuje. Totalnie nie można tego spustu wyczuć. Pracuje, jakbyśmy po prostu przesuwali palcem kamienie. I totalnie nie wiem, po co ten karabinek powstał. Jego jakość wyklucza go do tego, żeby cieszyć oko. Jego mechanizmy, jego praca, jego waga i tak dalej wykluczają go do takiego pełnoprawnego treningu. Do strzelania rekreacyjnego jest cholernie drogi, a nie daje nic poza obawą, że za chwilę się rozleci. E, jedyne co to mi przychodzi do głowy, to fakt, że ktoś może kupić go, bo jest wielkim fanem H K i ma wszystkie repliki H K, e, ma wszystkie produkty H K, które powstają i tak dalej. To jest jedyna droga. No i ta cena, ta cena totalnie rozjeżdża sens zakupu tego karabinka. Przeraża mnie tylko jedna rzecz, że bardzo dużo sklepów wrzuciło post, który brzmiał: jakość H K, super, karabinki dwadzieścia dwa L R. No nie, no niestety nie. No nie jest to jakość H K. Pozdrawiam Was serdecznie, subskrybujcie kanał. Cześć.